A, dobry wieczór, witam. Jezusie Maria, update do CS-a 2, Overpass tym razem i Vertigo, z tego co się orientuję, dodali też Wingmana. Teraz widzicie, szukam Overpassa. Jak mogę cię prosić, drogi widzu, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, aby podbić zasięg tego odcinka i żeby troszeczkę kanał odżył. Będę za to mega wdzięczny i z góry ci za to dziękuję. Były jakieś problemy przed chwilą z serwerami, co nie dziwne, bo wszyscy zaczęli pobierać, wbijać, wiecie, przeciążenia, te sprawy. Jeżeli są jakieś update'y już oficjalne podane na oficjalnej stronie, to pojawiają wam się aktualnie na ekranie, możecie sobie na spokojnie je przeczytać, ja nie będę ich wymieniać. O kurczę, ale to ładnie wygląda, ja cię kręcę. Swoją drogą od razu wam mówię, w sensie to nie jest tłumaczenie, to jest mój błąd oczywiście. Nie grałem przez długi czas znowu w CS-a dwójkę i w ogóle w CS-a Go. Grałem ostatnio w momencie, kiedy nagrywam wam odcinek. Jezu, jak to super detalicznie wygląda. Patrzcie, samolocik tu leci, już nie pamiętam, czy tu samolocik leciał, czy nie. W ogóle zobaczymy, jak to będzie wyglądało ta gierka. I ciekawi mnie jedna rzecz, bo zainstalowałem sobie Windowsa 11. Czy to wpływa na FPS-y? No nie sprawdzimy sobie teraz, jak jest nowa mapa, niestety. Ale ale ścinę mam. Halo? What the hell, co to było? Co się stało? Ale coś tu ścięło. Czy ktoś już jakiegoś exploita znalazł? Miałem taką ścinę okropną. No że to znowu tak jak wcześniej miałem buga, że mnie po prostu wypierdzieliło z gry. Nie mam pojęcia. Ale dobra, zaczynamy. O kurde, okej, to było szybkie. Bez rozgrzewki gram bez niczego, będzie śmiesznie, pewnie wbiję jednego killa, o ile, mam nadzieję. Oj, ale gościu to też widzę chyba, kurczę, ledwo wstał. Okej. <laughs> Dobra, to ja myślałem, że ja źle gram, ale widzę, że on chyba trochę gorzej. Powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że na Windowsie 11, no chyba, że na tej wersji po prostu CS-a 2, ale po prostu CS działa mi zdecydowanie lepiej, mimo tego, że te FPS-y mam wrażenie, że troszeczkę bardziej skaczą, to nie mam takiego dziwnego input laga, takiego pyci-pyci miałem. Nie wiem, czy wiecie o czym mówię, ale w CSGO też podobny, taki leciutki pypek, taki, że takie leciutkie opóźnienie jest. Na przykład jak w Valoranta gram, to czegoś takiego nie mam. O kurde, ładne banie sadził ten typek, oj, oj, oj. Szysz, no. Ten typek, kurczę, 4K zrobiony i będzie grę kierował jak 150. Pewnie znając życie to jakiś pro player. Aż zobaczę. Nie wiem. This profile is private. Wy tego nie widzicie, ale no. Prywatny profil, więc nawet nie zobaczę. Aż u nas typek wyszedł. Wziąłem w ogóle krótki mecz. Niestety typek wyszedł i już raczej nie wróci, więc jesteś po sobie, więc będziemy mieli totalny wpierdziel. Zaraz zobaczymy. Rzucę zaczepny, może oni będą raszować teraz. O właśnie. Coś tam chyba trafiłem, dobra. Plac zabaw. O, patrzcie, smoczek. <laughs> No, czyli się sprawdziło, czyli się sprawdziło. Boję się wychylać na longa, szczerze powiedziawszy. Placu zabaw mi... O kurde, banie sprzedałem, już trafić nie mogłem, ciekawe za ile. Napiszę, że na longu sprzedałem banie. Został ostatni z naszych niestety. Infa raczej nie mają. Nie mają skąd, chyba dźwięku nie wydał. O, no okej, never mind. What the hell, co on odpierdziela? <laughs> To było głupie, <laughs> jak but. No, ile to dam? 84, kurczę, trafiłbym go w ciałko, to bym go zabił.
Ach, i udało się. Dobra. Oj, myślałem. Jeszcze jeden, o mój Boże. A gościu, co on robi? Ej, nie, no ten typek to tak, kurczę. No nie, no. Movement Szwecja bym powiedział. On nie wie, co się wokół niego dzieje. To ja myślałem, że nie wiem, co się wokół mnie dzieje. Dobra, panowie, to trzeba full focus, no gramy klanówkę. O, weź akacza. Dobra, ogarnął. Uuu. Powiem tak, jak jednego zabiję, a jeszcze mam jednego w ogóle żywego. Ej, ale dziwnie ten skin wygląda, ja cię kręcę. Jak jednego zabiję, to będzie fajnie, taki wiecie. No w ogóle honorową byśmy wygrali, to bym się cieszył, nie jedną. Nie obraziłbym się naprawdę. Nie no, ładnie ten overpassik wygląda, no kurczę, fajnie. Wiecie, co mi się najbardziej w ogóle podoba w CS2? Wiem, że pewnie większość na to w ogóle nie zwraca uwagi, ale mi się bardzo podoba detaliczność tła, że jakby jest więcej tych detali tła. Strasznie mi się to kojarzy właśnie z CS-em na przykład 1.6, że te tło jest takie miałkie strasznie i brzydkie i jakby najbardziej widać właśnie tą różnicę w tym CS2, że też właśnie po prostu wszystko się poprawiało. Na przestrzeni lat jest bardzo, o wiele bardziej detaliczne niż było poprzednio. O jest. O jest. O Boże. O Boże. Czy ja mogę dostać kogoś, kto mnie wykeruje? Proszę. Fajnie by było. Dobra. Ciekawe, ile w ogóle zadałem. Ale Diglem sprzedałem heada. Oni będą grać prawdopodobnie teraz, bo mają pieniądze. Ja też zagram, czemu nie? Już każdy typek wyszedł. Kurczę, znowu. Chyba poprzednio też tak było, jeżeli dobrze pamiętam, że nam typek wyszedł. A wezmę akacza i może flesza. I granata zaczepnego, i flesza, i mołotowa. A będzie taki w pełny zestawik. Dobra, oni idą na B. Ja nie wiem, czy ja w ogóle nie mam wyciszone voice. Nie pamiętam, jaka była komenda. A zaraz to odciszymy, jak mam wyciszone, bo mi się wydaje, że mam wyciszone, bo nikt nic nie gada. O Boże! <laughs> O Boże, widać, że nie grałem. Okej, ale mam 3 kile, więc już kieruję, już kieruję. Już kieruję. No idź z tą paką, typie. <laughs> Czy on tu był? Ta, co on odpierdzielał też ten cetek? Nie rozumiem chyba. O, i Ace'a wbiję mi, ja cię kręcę, okej. Co prawda był strasznie słaby <laughs> ten Ace, ale wbiłem Ace'a, tak? No o kurczę, cofnijmy, już się Wziął mi akacza. Can you drop me AK, please? Thank you. Dobra, Ace'ik jest, 6 killi, już mogę się opierdzielać. Dobra, wychylamy się, patrzcie, zrobimy tak. Fleszyk. O cholera, jest tam typek, najgorzej. <laughs> Tego się nie spodziewałem. O, ciekawe, czy go ślepiłem w ogóle w pełni. Demek chyba nie ma. Jakbym hi rzucił, to by była nawet dobra taktyka. Ale spoko, mówię, ja już Ace'a wbiłem, jestem kozakiem, jestem najlepszy. Wow, co to było? Ale flick śmieszny, dziwnie to wyglądało.
Bardzo śmieszny flik. W ogóle ciekawe, czy NetGrafa już wprowadzili. Clear, NetGraph, nie. A kurczę, tego NetGrafa ja bym chciał, bo te FPS-y... No nie podoba mi się to, nie będę kłamał. Ta komenda na FPS-y jest brzydka strasznie. Może to do premiery poprawią. Ty, w ogóle, zobaczcie na dole. Nie pamiętam, czy to było na początku, ale... Co tu się stało? Co? Czy... Co tu? Jak on... Nie wiem, nawet nie mam pojęcia, jak to skomentować, ale to jest niewiarygodne. <laughs> Co tu się dzieje? Ja myślałem, że jestem gównem, ale... Gościu ma 456 godzin w CS-ie, okej, no to może jeszcze, chociaż no znam osoby, co mają 300 i potrafią lepiej ode mnie grać, więc jakby godziny też nie mają w 100% wpływu na rozgrywkę. O! Dobra, zabity. Tam też, jeden jest w Feniksie, Steel Phoenix. Boję się, że toalet mnie zgarnie. No i właśnie, kurczę, mój stresik mnie zeżarł. Najgorsze jest to, że ten typek po wrogiej stronie, ten Hejkol, gra bardzo dobrze. No, a u nas, no to widzieliście, co się stało w poprzedniej rundzie na Feniksie. Nie, żebym zagrał lepiej, bo zagrałem gównianie, ale no, o, ale ładnie to wygląda. No zobaczymy, Ragnar Holmes. 35 sekund. Brak paki. Poszedł na B. Szczerze to nie mam pojęcia, jaką ma taktykę. Ale już wiedzą, gdzie jest. No i mniej więcej tak to wyglądało. To trochę smutne. Kolejny u nas awczy, niestety. O, ale dobra, ruszył się, bo już się bałem, że wyjdzie, nie? Jakby wyszedł, to już była tragedia dla mnie. <laughs> Gościu patrzy w ogóle tam AWP-ą, jak ja patrzę pod innym kątem, pod którym szybciej będę widział, czy ktoś się wychyla, czy nie. No ale spoko, <laughs> jakby nie ogarnia totalnie, co się wokół niego dzieje. Okej, oj, ale fartowny headshot. Czekaj, czy jeszcze jeden będzie? No szczerze, mam wrażenie, że nie poszedł solo na B. Ale może. Chujolo, plantuję. O, co jest? C4 musi zostać podłożone w strefie detonacji. Było. O mój, okej. Szczerze, to nie mam pojęcia, skąd może przyjść. O, chyba tu? Okej, wyszło. O jest. <laughs> Trochę smutne, że <laughs> kieruje ten team ledwo, bo ledwo, ale <laughs> smutne, no. Okej, ostatnia runda po tej połowie, w sumie mogę dropnąć, a zagram sobie dla beki, a nie ma nawet tego Fryta. Swoją drogą, właśnie, bo zapomniałem, chyba nie podziękowałem, ale dziękuję bardzo Fryta za ponowne udostępnienie CS-a 2, bo niestety Valve mnie bardzo nie lubi i dalej na moich czterech kontach, no trzech moich, jedno to mojej dziewczyny, to dalej niestety <laughs> nie posiadam dostępu do CS-a 2, także no tak to wygląda. Okej, pewnie, o Jezu, że wziąłem tą broń, to błąd, ale YOLO.
O, zaraz będzie chyba supporcik. Boję się tam zraszować, bo... Okej, jakoś wyszło. A, smoke taki śmieszny. O, czyściutko. No, nieźle. O, cholera! Ja pierdzielę. Nie wierzę w to. Ej, szczerze go nie widziałem, autentycznie, nie? Dopiero się skumałem, jak wyskoczyłem z tym flashem. <laughs> Nie zauważyłem go. Ładna kampa, naprawdę śmieszna. Okej, fair enough. <laughs> O, biłem go ładnie. Dalej nie mogę się przyzwyczaić do tego, że nie pokazuje dipsa, jak kogoś obijesz, to jak na premierze, albo na przykład na Faceicie. Bo wiecie, no normalnie jak ktoś nie gra zwykłych rankedów, no to nie wie, ale nie pokazuje normalnie dipsa. W sensie, pokazuje dipsa normalnie i możesz sobie zobaczyć. A tutaj to nie pokazuje w ogóle, ani nawet w sumie po rundzie też nie pokazuje, jedynie sobie możesz zobaczyć, ile obrażeń zadałeś, jak się zaktualizuje, no ale to nie na pojedyncze osoby. Na Faceicie na przykład to ci normalnie pokazuje, że ej, siema, tutaj zadałeś temu tyle i tyle i tyle, a tutaj to nie ma nigdzie takiej opcji i to jest dziwne. No dobra, lecimy, zobaczymy. Ej, ale naprawdę lepiej mi działa na tym Windowsie 11, no nie wiem, może jakieś placebo, ale no nie czuję takiego, nie wiem jak to nazwać, takiego opóźnienia jakby, no nie wiem jak wam to opisać, nie wiem. Kto nie czuje, ten nie czuje, kto czuje, ten pewnie wie, o czym mówię. Lepiej mi działa ten CS zdecydowanie na Windowsie 11. Co nie znaczy, że będę lepszym graczem, bo jestem gówniany. No niestety. Dobra, idę ma. Też nie mogę się przyzwyczaić do dźwięków, powiem wam. Mimo tego, że są o wiele lepsze. Oho. O kurde, jak to weszło? Szczerze nie wiem. Chyba od Feniksa, tak mi się wydawało? Nie. O, był obity mocno. Ostatni jest na A. Ja pierdzielę i to jeszcze ten ostatni. Nie, no raczej coś czuję, że Ragnar nie ogarnie. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Co no tu pierdziela? Ragnar, what the fuck? Ale w ogóle mu ścina, widzicie to? Tak? Ale tak dziwnie mu ścina, jak na Overwatchu czasem ścinają te demka. Nie wiem, czy to tak na YouTube będzie widać, ale... O, myślałem, no to już po grze niestety. Znaczy no po rundzie, ale po grze już raczej też. Ojeju. Trochę skill issue, nie? <laughs> Trochę bardzo. Ale wiertara, dobra. A, forsuję, co mi tam. Oho.
O! O, zabiłem. Jeszcze tam na kindergartenie jeden jest na pewno. I to paka. O, cholera jasna. Okej, Young Pelican to tutaj <laughs> widzę też miał problem z trafieniem mnie. Ale patrzcie, no ping nie świadczy o tym, że ktoś jest dobrym graczem. No zobaczcie, 3 killa, nie? Przez całą grę. What the hell? Nie no, jakieś specjalne lobby to mi się nie trafiło, no szczerze powiedziawszy, to wydaje mi się, że no silverowe lobby to to jest, nie? Może poza tym typem, bo on naprawdę na początku te banie co zasadził, no ładne były, nie? Po prostu ładne były, ale reszta, dobra, M4 kupuję wywalone, nie ma co, o! Dobra, poszedł, o! Okej. Wydaje mi się, że... O mój Boże, obity. Okej, bomba zaplantowana, żółty załatwił, ale on ale mu ścina, kurczę, widać to nawet na specu, nie? Że mu ścina, współczuję mu, naprawdę, ja każdemu współczuję, kto nie ma kompa, żeby odpalić cesika i sobie, żeby sobie pograć. Wiem, że nie każdego stać, nie? Znam mnie na przykład takie komentarze typu, że o, ja głupek, czemu nie masz pieniędzy na to, żeby kupić. Czy on podłożył pakę? Czy mi się wydawało, czy ta paka jest podłożona? Widzicie to? Czy ta paka jest podłożona? Gdzie ona jest podłożona? A dobra, bo to wygląda, jakby w środku była przez to miganie.